Mija niemal rok od gruntownej zmiany organizacji ruchu w rejonie ulic Poznańskiej i Jeżyckiej oraz placu Cyryla Ratajskiego. Udało się uporządkować miejsca parkingowe i uspokoić ruch samochodowy. Poprawiło się także bezpieczeństwo użytkowników dróg i pieszych. Dla kierowców najważniejszą zmianą w obu rejonach jest wprowadzenie skrzyżowań równorzędnych.
Na skrzyżowaniach równorzędnych obowiązuje zasada prawej ręki, czyli należy puścić kierowcę nadjeżdżającego z prawej strony. Jest to podstawowa zasada, która obowiązuje na wszystkich przecięciach torów ruchu w przypadku, gdy nie ma określonego pierwszeństwa oznakowaniem pionowym bądź poziomym.
Ta zmiana wymagała szczególnej uwagi na placu Cyryla Ratajskiego, który wcześniej był rondem, co oznaczało, że pierwszeństwo miały pojazdy poruszające się po nim. Teraz pierwszeństwo mają pojazdy dojeżdżające do placu z bocznych ulic. Jak na wszystkich skrzyżowaniach równoległych trzeba tu zwrócić szczególną uwagę na tramwaje.
Wszystkie tramwaje, które albo zjeżdżają z placu, albo na plac wjeżdżają, one zawsze na skrzyżowaniach równorzędnych mają pierwszeństwo.
Przekształcenie placu Cyryla Ratajskiego z ronda w system skrzyżowań równorzędnych pozwoliło zachować miejsca postojowe wokół placu, co przy pozostawieniu ruchu okrężnego byłoby niemożliwe. Uporządkowanie miejsc parkingowych dotyczyło także okolicznych ulic. Na trzeciego maja wyznaczono siedem kopert dla osób z niepełnosprawnościami i trzy dla dostawców. Na fragmencie Młyńskiej auta mogą teraz parkować wyłącznie na jezdni. Podobne zmiany, które umożliwiły poszerzenie chodników i montaż stojaków rowerowych, nastąpiły także na Libelta i Mielżyńskiego. Auta z chodników na jezdnię przeniosły się również w rejonie ulic Poznańskiej i Jeżyckiej. Na uwolnionych chodnikach pojawiła się zieleń. Wszystkie skrzyżowania w okolicy zamienione zostały na skrzyżowania równorzędne. Cały ruch samochodowy prowadzony jest teraz jednym pasem, co umożliwiło wyznaczenie kontrapasów i odcinków z kontraruchem rowerowym.
Rowerzyści muszą trzymać się swojego pasa ruchu, a dojeżdżając do skrzyżowania także muszą zastosować się do tej zasady pierwszeństwa z prawej strony. Czyli jeżeli ktoś z prawej strony będzie jechał, to muszą mu ustąpić.
Skrzyżowania w okolicy ulic Poznańska i Jeżycka zostały dodatkowo oznakowane między innymi specjalnymi tablicami.
Na jezdniach tych ulic przed skrzyżowaniami pojawiły się też poprzeczne, przerywane pasy, tak zwane linie warunkowego zatrzymania, pokazujące, że no w tym miejscu należy przystanąć, jeżeli pojazd z prawej strony nadjeżdża do skrzyżowania.
Płynność ruchu pojazdów w okolicy poprawiło wyłączenie sygnalizacji świetlnej przy Szpitalu Miejskim imienia Raszei.